W 1569 roku z połączenia Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego powstała Rzeczpospolita Obojga Narodów. Niedługo po tym wydarzeniu wygasła dynastia Jagiellonów, rządząca Polską i Litwą od dwóch wieków. Szlachta wzięła ster państwa w swoje ręce i wybrała nowego monarchę, młodszego brata króla Francji, księcia Henryka Walezego. Henri de Valois, jak zapewne wszyscy pamiętacie, nad Wisłą nie rezydował zbyt długo. Raptem kilka miesięcy w pierwszej połowie roku 1574. Opatrzność zadrwiła bowiem z demokratycznych wysiłków obywateli dawnej Rzeczpospolitej. Krótko po tym, jak Henryk objął polsko-litewski tron, we Francji w wieku niespełna 24 lat zmarł jego brat. Nasz król nieoczekiwanie stał się spadkobiercą korony francuskiej. Nie zastanawiając się zbyt długo, porzucił swoich poddanych, wskoczył na koń i wrócił do własnej ojczyzny, w której wiele lat miał rządzić jako Henryk III. Polacy i Litwini, co nie powinno dziwić, poczuli się zdradzeni. Wielomiesięczne wysiłki, negocjacje, poselstwa, kłótnie poszły na marne. Poczucie ulgi, gdy skroń młodego króla wreszcie ozdobiła dawna korona Jagiellonów, zastąpił żal i zawód. Oficjalne postępowanie rozwodowe, jakie nastąpiło w kolejnych miesiącach, jak to zwykle bywa, pełne było wyrzutów, oszczerstw i oskarżeń. Ze strony Polaków dostawało się zarówno Henrykowi i jego świcie, jak i generalnie Francuzom. Tak rozpoczął się proces tworzenia czarnej legendy niewdzięcznego władcy, który uciekł z Rzeczpospolitej, wystawiając ją tym samym na kolejny kryzys polityczny. Owa niechęć do Henryka Walezego przetrwała do naszych czasów. Gdy przegląda się artykuły internetowe w poszukiwaniu informacji o nim, nie trudno znaleźć doniesienia o jego rzekomym wyuzdaniu, zniewieścieniu, o obrzydliwych zwyczajach, jakim miał hołdować on i jego świta, o jego braku wyrobienia politycznego, tchórzostwie, chwiejności itd., itd. Ile w tych stwierdzeniach prawdy? Czy rzeczywiście najważniejszymi informacjami o Henryku są te, że nosił kolczyki w uszach, nie mył się i defekował do wawelskich kominków? W rzeczywistości charakter, umiejętności polityczne i odwaga Henryka Walezego mogły uczynić go jednym z tych królów, których obecnie określamy mianem wielkich. Nigdy nie dowiemy się, czy rzeczywiście tak by było. Jednak w dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej postaram się rzucić nowe, nieco jaśniejsze niż zwykle światło na pierwszego elekcyjnego monarchę dawnej Rzeczpospolitej. Ilustracją dla tego odcinka będą ruiny zamku w Międzyrzeczu w województwie wielkopolskim. Wkraczając do tej niegdyś granicznej twierdzy, Henryk Walezy przekroczył granicę Królestwa Polskiego. W tym miejscu został powitany przez swoich poddanych i jak sam później wspominał, po raz pierwszy poczuł się monarchą. Dzisiaj opiekę nad zamkiem roztacza lokalne muzeum. Oprócz ruin zamkowych, w muzealnych wnętrzach można podziwiać jedną z najcenniejszych kolekcji barokowych portretów trumiennych. Do odwiedzenia tego miejsca serdecznie Was zachęcam.
Henryk Walezy urodził się 19 września 1551 roku. Był synem króla Francji Henryka II i Katarzyny Medycejskiej. Jako czwarty z kolei syn pary królewskiej nie miał początkowo wielkich szans na objęcie tronu. Dzieciństwo spędził pod okiem matki. Był jej ulubieńcem. Henryk przyszedł na świat w trudnym dla Francji momencie. Na jego dzieciństwie cieniem położyły się wojny domowe między hugenotami, czyli francuskimi wyznawcami kalwinizmu, a katolikami wspieranymi przez dwór królewski. Już w wieku kilkunastu lat Henryk brał aktywny udział w walkach między stronnictwami. Dowodził wojskiem i uczestniczył w rokowaniach pokojowych jako jeden z czołowych przedstawicieli strony katolickiej. Oczywiście samego króla, którym od 1560 roku był Karol IX, starszy brat Henryka. W 1572 roku Henryk na czele oddziału zbrojnego uczestniczył też w słynnej Nocy Świętego Bartłomieja, czyli rzezi dokonanej przez katolików na hugenotach. W wyniku zamieszek zginęło wówczas kilka tysięcy innowierców w samym Paryżu. Kolejne kilkanaście tysięcy na prowincji. Postawa naszego Walezjusza w czasie tych wydarzeń była niejednoznaczna. Z jednej strony jego żołnierze włączyli się do mordów i grabieży. Z drugiej on sam wstawiał się podobno u matki, aby okazała łaskę uwięzionym przywódcom hugenockim. Noc Świętego Bartłomieja otworzyła nowy rozdział francuskiej wojny domowej. Protestanci w odpowiedzi na zdarzenia z Paryża zamknęli się w swoich twierdzach. Najważniejszą spośród nich była La Rochelle. Właśnie tam wysłano uzdolnionego wojskowo Henryka, by złamał opór hugenotów. Dokonał tego. La Rochelle upadła w czerwcu 1573 roku. Nasz bohater opromienił się wojenną sławą, ale i przylgnęła do niego łatka ultrakatolika zwalczającego innowierców ogniem i mieczem. Łatka, co udowodnią jego późniejsze losy, przesadzona i niesłuszna. W młodzieńczych latach życia Henryka Walezego z pewnością najważniejszą dlań osobą była matka. Katarzyna Medycejska należała do grona najambitniejszych kobiet ówczesnej Europy. Mimo iż na tronie zasiadał jej starszy syn, Karol IX, de facto to ona rządziła Francją. Równolegle dbała o interesy i przyszłość syna młodszego, czyli Henryka. Jej marzeniem było osadzenie go na jednym z europejskich tronów. Chciała to zrobić poprzez korzystne małżeństwo, na przykład z królową angielską Elżbietą czy siostrą Filipa Hiszpańskiego, niejaką Doną Juaną. Próbowała też innych sposobów. W imieniu syna zabiegała u sułtana tureckiego o tron cypryjski, algierski bądź siedmiogrodzki. Kolejne pomysły matrymonialne Katarzyny Medycejskiej spalały na panewce. W końcu pojawiła się jednak bardzo interesująca opcja. Po śmierci Zygmunta Augusta w 1572 roku zwolnił się tron świeżo powołanej Rzeczpospolitej Obojga Narodów.
Pomysł przekazania polsko-litewskiej korony francuskiemu księciu nie był nowy. Podobne koncepcje omawiano już w 1556 roku. Wówczas sam Zygmunt August wymieniał kilkuletniego Henryka jako swojego potencjalnego następcę. We Francji prowadzono nawet oficjalne rozmowy w tej sprawie. To między innymi dlatego już po śmierci ostatniego Jagiellona przypomniano sobie o młodym Walezjuszu. Stał się on jednym z czterech poważnych pretendentów do korony. Poza nim zabiegali o nią także Ernest Habsburg, syn cesarza Maksymiliana II, Iwan IV Groźny, car Moskwy oraz król szwedzki Jan III Waza. Na dworze francuskim nie brakowało zwolenników wysłania Henryka na wschód. Objęcie władzy w Polsce przez potomka Walezjuszy oznaczało osłabienie Habsburgów, głównych konkurentów Francuzów. Także sam Karol IX, widząc w bracie niebezpiecznego rywala, zazdrosny o jego popularność i sukcesy wojskowe, bez oporów godził się na jego wyjazd z kraju. W tej sytuacji Katarzyna Medycejska uruchomiła całą armię dyplomatów, aby swojego ukochanego młodszego syna ulokować właśnie na Wawelu. W tym gronie znalazł się m.in. niejaki Jan Krasowski, karzeł pełniący funkcję nadwornego błazna Katarzyny. Krasowskiemu udało się pozyskać przychylność potężnego rodu Zborowskich, z którego wywodziło się dwóch przywódców polskich protestantów, Piotr i Jan. Z oficjalnym poselstwem udał się natomiast nad Wisłę wybitny dyplomata Jean de Montluc. Był on niezwykle zręcznym mówcą, miał umiejętność zjednywania sobie ludzi i potrafił odpowiednio prowadzić akcję propagandową na rzecz francuskiego kandydata. Najlepszym przykładem zdolności dyplomatycznych i krasomówczych Montluca był fakt, że mimo docierających do Polski wieści o rzeziach hugenotów, potrafił utrzymać poparcie polskich protestantów dla kandydatury Henryka. Umiejętnie przedstawiał młodego księcia jako doświadczonego dowódcę, sprawnego administratora i tolerancyjnego władcę. Przekonywał, że Walezjusz w czasie nocy świętego Bartłomieja odgrywał znikomą rolę. To właśnie domniemany stosunek Henryka do innowierców był główną przeszkodą w wyborze na króla Rzeczpospolitej. 28 stycznia 1573 roku w naszym kraju przyjęto akt Konfederacji Warszawskiej. W swoim ogólnym brzmieniu gwarantował on, że w Polsce nie będzie się krwie przelewać z powodu wyznawanej wiary. A Henryk kilka dni później rozpoczął wspomniane oblężenie hugenockiego La Rochelle. Wydarzenia te nie nastrajały szlachty protestanckiej zbyt optymistycznie. Obaw było zresztą więcej. W czasie Sejmu Elekcyjnego rozpoczętego w kwietniu 1573 roku stworzono całą listę wymagań wobec nowego władcy. Ów zbiór praw regulujących stosunki między przyszłym monarchą a szlachtą nazwano artykułami henrykowskimi od imienia pierwszego władcy, który musiał je zaprzysiąc.
Oprócz wolności wyznaniowej artykuły henrykowskie gwarantowały m.in. elekcyjność tronu, zachowanie przywilejów szlachty, powołanie rady doradczej przy królu, omawiały też zakres władzy królewskiej oraz możliwość wypowiedzenia posłuszeństwa władcy. Kolejnym dokumentem, który zobowiązany był przyjąć elekt, były pacta conventa. Stanowiły one zbiór osobistych zobowiązań kandydata do tronu. W przypadku Henryka obejmowały m.in. wieczne przymierze między Rzeczpospolitą a Francją, wzajemne wsparcie militarne w razie wojny, spory wkład pieniężny do skarbu państwa, sfinansowanie przez księcia długów Zygmunta Augusta, floty bałtyckiej i kształcenia we Francji 100 Polaków. Zgoda na te wszystkie zobowiązania zjednała Henrykowi wielu sprzymierzeńców. Posłuchajmy anonimowego tekstu z czasów elekcji Francuza. Zacny królewic, dorosły i ćwiczony w walce. Obranie jego pokazałoby prawą swobodę nasze. Musi nam być powolny przez dalekość przyjaciół swych, mając armatę, kosztem swym dominium maris nam wydźwignie i port nieprzyjacielski skazi. Długów koronnych wypłacenie, prowentów niemałych pewnie do korony przybędzie. 100 szlachciców od roku do roku w Krakowie albo w Paryżu in studiis et militia sumptem jego ćwiczyć się będzie. Pokój z Turkiem, bo z nim Federa, jako i my z Tatary, z Wołochy, z Niemcy, bo się na Turka, na Francuza i na nas oglądać muszą. Federa i komercja wszelakie z Królestwem Francuskim. Naród francuski, że naszemu jest podobien we wszem, nemo negat stąd i to niemałe komodum mieć pana nam z obyczajami podobnego i do wszystkich spraw naszych pochopnego. Na korzyść Henryka grały też wady innych kandydatów. Iwan Groźny i Jan Waza odpadli z wyścigu o polską koronę dość szybko. Najgroźniejszym oponentem okazał się Ernest Habsburg. Szlachta obawiała się jednak, że może on zaprowadzić w kraju absolutyzm na wzór austriacki. Habsburga obawiali się też protestanci. Wszystko to złożyło się ostatecznie na decyzję szlachty. Nowym królem miał zostać Henryk Walezy. 16 maja 1573 roku, po zaprzysiężeniu artykułów henrykowskich i paktów konwentów, marszałek wielki koronny Jan Firlej obwołał go monarchą. Zanim jednak nowy król realnie objął władzę, minęło ponad pół roku. Walezy zwlekał z opuszczeniem Francji. Do Rzeczpospolitej wyruszył dopiero 2 października 1573 roku. Podróż miała potrwać kilka miesięcy. W granice Rzeczpospolitej Walezy na czele swojego orszaku wkroczył pod koniec stycznia roku 1574.
Pierwszym polskim przystankiem na trasie jego podróży był, jako się rzekło, zamek w Międzyrzeczu. Tu zgromadziły się nieprzeliczone tłumy. Na oczach swych dawnych poddanych Henryk przejmował ostatnią defiladę 300 niemieckich rajtarów, zmęczonych, brudnych, zarośniętych, wszyscy na karych koniach, w czarnych kurtach i czarnych wysokich butach. Naprzeciw nich stawały w kolorowym szyku polskie chorągwie magnackie, każda na innych koniach z inną bronią w innym stroju. Zabrzmiały fanfary, rozległ się potężny krzyk radości. Jak Polska długa i szeroka, wszędzie, gdzie doszła wieść o przybyciu Henryka, radość była jednaka. Okrzyk spod Międzyrzecza szerokim echem przetoczył się przez miasta i wioski. Koronacja władcy odbyła się na Wawelu 21 lutego. W jej trakcie nie zabrakło skandali. Podczas samej uroczystości prymas Jakub Uchański, podobnie jak reszta duchowieństwa sprzeciwiający się postanowieniom Konfederacji Warszawskiej, podał Henrykowi zmodyfikowany tekst przysięgi królewskiej, pomijający prawa innowierców. Przeciw temu wzburzyli się obecni protestanci. Marszałek Jan Firlej w geście niezgody położył nawet dłoń na koronie. Ostatecznie sprawę udało się załagodzić, a zdezorientowany Walezy powtórzył przyrzeczenie z Paryża, iż zachowa pokój między różniącymi się w wierze. Drugi skandal miał miejsce podczas wielkiego turnieju rycerskiego wyprawionego przez króla. Wówczas najmłodszy z rodu Zborowskich, Samuel, poróżnił się z kasztelanem wojnickim Janem Tęczyńskim. Doszło do rozruchów i rękoczynów. Życie stracił w nich protegowany Tęczyńskiego, niejaki Andrzej Wapowski. Młody Zborowski zranił go śmiertelnie czekanem w głowę. Walezy po raz pierwszy musiał podjąć trudną decyzję. Zborowscy byli jego poplecznikami, wina Samuela była zaś oczywista. Z sytuacji wybrnął sprawnie, wydał werdykt, w którym zbrodnię Samuela określił jako wynikającą z porywczego charakteru. Nie ukarał go na gardle, a skazał na wygnanie. Więcej o tej sprawie i samym awanturniku Samuelu Zborowskim opowiadam w dedykowanym mu odcinku. Opisane sprawy to były jednak burze w szklankach wody. O wiele poważniejszym problemem były wzrastające w Rzeczpospolitej spory wyznaniowe między stronnictwem katolickim a protestanckim. Naturalnie wciągano w nie młodego króla. Najbardziej zagorzali katolicy w zamian za uchylenie postanowień Konfederacji Warszawskiej skłonni byli nawet do unieważnienia paktów konwentów. Henryk starał się wykorzystać ten spór i pozornie się nie angażując dążyć do wzmacniania swojej pozycji. Brał udział w kilkutygodniowych obradach Sejmu, ale nie znając ani języka polskiego, łacinę znać tylko pobieżnie, wykazywał na nich znudzenie i niechęć. To właśnie wtedy otrzymać miał przydomek malowanego króla, niezainteresowanego sprawami Polski i nieznającego tutejszych realiów. Faktycznie jednak Henryk bardzo dobrze orientował się w sprawach Rzeczpospolitej. Jak stwierdził badacz jego życiorysu Stanisław Grzybowski, Walezy potrafił udawać, że nie zna stosunków polskich, gdy trzeba było odwlec niedogodną decyzję lub usprawiedliwić niepopularną.
W rzeczywistości jednak żaden z późniejszych zagranicznych elektów nie był tak znakomicie z Polską obeznajomiony. Wiedzę o naszym kraju zawdzięczał Henryk m.in. matce. Katarzyna Medycejska posiadała bowiem doskonale zorganizowaną sieć informacyjną, sprawnie zarządzała dyplomacją i wywiadem. Wiadomości dostarczali ambasadorowie, kupcy, żeglarze, a także tak lubiani przez nią alchemicy i wróżbici, często parający się szpiegostwem i podejmujący się tajnych misji. Na dworze francuskim zatrudniano tłumaczy i kompilatorów, którzy przekładali i objaśniali polskie dokumenty, kroniki czy traktaty o ustroju, dziejach i geografii Rzeczpospolitej. Sam Henryk jeszcze przed elekcją prowadził ożywioną korespondencję z przychylnymi mu senatorami i możnymi. Zdobytą wiedzę Walezy potrafił dobrze wykorzystać. Uprzedzony, by odgrywać rolę pobożnego i bogobojnego, umiejętnie lawirował między katolikami i protestantami. W szczególności zależało mu na zniesieniu zapisów o prawie do wypowiedzenia władzy królowi i ustanowienia stałej rady przy monarsze. Pierwsze zwycięstwo odniósł w momencie rozwiązania Sejmu Koronacyjnego. Skłóceni senatorowie i posłowie, nie mogąc dojść do porozumienia, przełożyli potwierdzenie zobowiązań króla do kolejnego Sejmu. Przy okazji udało mu się ograniczyć władzę kanclerzy, którym nakazano wysyłanie pism wyłącznie z podpisem króla, a nie tylko swoim własnym. Nowy monarcha rozpoczął też rozdawanie wakujących urzędów. Robił to w taki sposób, aby jednać sobie co groźniejszych opozycjonistów. W pierwszych tygodniach pobytu w Rzeczpospolitej Henryk Walezy przystąpił do opracowania planów swoich rządów. Czerpiąc z doświadczenia swych doradców i informatorów, stworzył program wzmocnienia władzy królewskiej przy jednoczesnym zachowaniu dotychczasowego ustroju państwa. Zakładał on utrzymanie pokoju wewnętrznego i tolerancji. Rządy łagodne, lecz konsekwentne. O tej konsekwencji zdążył przekonać się wspomniany prymas Jakub Uchański. Posłuchajmy raz jeszcze fragmentu książki Stanisława Grzybowskiego. Bawił wówczas w Krakowie Chorwat Skalich, wpierw ksiądz katolicki, później protestant i doradca księcia pruskiego, złożony jednak z tego stanowiska na rozkaz Zygmunta Augusta. Zagrożony procesem za nadużycia w Prusach, Skalich nawrócił się na katolicyzm, oddał pod opiekę Uchańskiego i ufny w nią przybył do Krakowa. Piotr Zborowski, mianowany wojewodą, rozkazał natychmiast aresztować odstępcę od swojej wiary. Uchański interweniował w obronie Skalicha u Henryka. Król początkowo był mu przychylny, lecz Zborowski odmówił wydania więźnia. Na pozór sprawa ta brzmi jak jedna z wielu przepychanek między możnymi tamtego świata. W rzeczywistości pokazuje, że Walezy wcale nie był strachliwym Francuziątkiem, jak go później opisywano. Zborowskiego ostatecznie przekonano, żeby wydał Skalicha królowi. Wówczas Uchański, wierzący w swoją pozycję, odbił więźnia, po czym zrobił królowi awanturę, przypominając, że Skalich jako ksiądz podlega jego wyłącznej jurysdykcji. Zygmunt III Waza w takiej sytuacji zapewne pokornie by przeprosił i poszedł zmawiać pacierz. Henryk Walezy postąpił inaczej. Nakazał zamknąć bramy miejskie, zmobilizować straż marszałkowską, otoczyć gospodę, w której przetrzymywano Skalicha i wytoczyć w jej stronę działa. Podziałało. Prymas Uchański nie tylko wydał jeńca, ale pokornie poprosił o przebaczenie.
Król malowany pokazał mu jego miejsce w szeregu. Czarne chmury zbierały się też nad protestanckim Gdańskiem. Gdyby Walezy porządził nieco dłużej, portowe miasto być może stałoby się drugim La Rochelle. Gdańsk w porozumieniu z Danią zablokował możliwość przybycia Henryka do Rzeczpospolitej drogą morską. Utrudniał też podróż poselstwom od i do króla. Te zniewagi nie zostały zapomniane. Walezy rozkazał Gdańskowi wytłumaczyć się. Jako termin wskazano lipiec. Ostatecznie buntownicznemu miastu się upiekło. Wszystkie bowiem plany Walezego na panowanie w Rzeczpospolitej odeszły w zapomnienie, gdy w czerwcu 1574 roku, ledwie 4 miesiące po przybyciu Henryka do Rzeczpospolitej, z Francji nadeszła brzemienna w skutkach wiadomość o śmierci jego brata, króla Karola IX. Wobec zgonu trzech starszych braci początkowo nikłe szanse Henryka na tron francuski stały się w krótkim czasie jak najbardziej realne. Choć matka już wcześniej namawiała go do szybkiego ślubu z Anną Jagiellonką, obwołania jej regentką i powrotu do ojczyzny, Walezy zwlekał, dobrze czując się w nowym kraju. Na wieść o śmierci Karola polscy senatorzy zalecali zwołanie Sejmu i uzyskanie jego zgody na wyjazd. Francuscy współpracownicy ucieczkę. Początkowo młody król nie chciał wyjeżdżać potajemnie. Dopiero gorące namowy jego doradców oraz postawa Katarzyny Medycejskiej, która żądała powrotu młodszego syna, przekonały go do konieczności szybkiego działania. Każdy dzień zwłoki mógł kosztować go francuską koronę. Walezy opuścił potajemnie Wawel wraz z kilkoma tylko towarzyszami nocą z 18 na 19 czerwca. Przez boczną furtę wychodzącą w stronę Kazimierza dostali się nad Wisłę i stąd na Zwierzyniec, gdzie przy opuszczonej kaplicy czekało kilku dalszych dworzan z końmi. Puszczono się cwałem, zmieniając często konie. Ucieczka króla szybko wyszła na jaw. Za Walezym ruszyła pogoń prowadzona przez Jana Tęczyńskiego. Dopadła orszak królewski pod Pszczyną. Atmosfera zgęstniała. Tatarscy łucznicy towarzyszący Tęczyńskiemu groźnie nastąpili na Francuzów. Ci dobyli broń. Tęczyński wybłagał krótką adiencję. Walezy poinformował go, że do Francji wraca jedynie na pewien czas i nie rezygnuje z polskiej korony. Szlachcic w odpowiedzi wyjął szablę, podwinął rękaw żupana, naciął swoją rękę i ślubował Walezemu wieczną wierność. Dość odważny gest jak na rzekomą niepopularność króla wśród Polaków. Walezy początkowo rzeczywiście obiecywał powrót do Polski. Potem stało się jasne, że wrócić nie zamierza. Mimo opuszczenia kraju, Walezy nigdy nie zrezygnował formalnie z praw do wawelskiego tronu i do końca życia tytułował się królem Polski i Wielkiego Księstwa Litewskiego. W czasie bezkrólewia nie ustawały też wysiłki francuskiej dyplomacji, by zabezpieczyć granice Rzeczpospolitej i zapobiec wyborowi Habsburga na kolejnej elekcji.
Sam Walezy popierał z całego serca kandydaturę Batorego. Wybór tego człowieka na króla przyjął z zadowoleniem. Po powrocie do Francji Henryka, zgodnie z przewidywaniami, koronowano w 1575 roku na nowego króla Francji. Musiał zmierzyć się z kolejną falą wojen religijnych. Wobec braku pieniędzy na działania zbrojne zgodził się na szerokie ustępstwa względem hugenotów. Decyzją tą naraził się skrajnym katolikom. Zawiązali oni Ligę Katolicką, stanowiącą silną opozycję wobec Walezjusza. Ucieczka Walezego z Rzeczpospolitej zaważyła na zdaniu o nim. Urażona duma Polaków, których wybraniec odważył się porzucić ofiarowany mu tron, napędzała negatywne opinie. Podkreślały one wyłącznie negatywne cechy charakteru młodego króla. O tym, jak bardzo Polaków zabolała ucieczka Walezego, świadczyć może postawa chociażby naszego wielkiego poety, Jana Kochanowskiego. Przez długi czas był on ogromnym zwolennikiem Francuza. Po jego ucieczce napisał zaś po łacińsku wiersz pod tytułem Francuzowi kraczącemu odpowiedź, w którym drwił i obrażał byłego władcę. Była to zresztą reakcja na francuski utwór Adieu à la Pologne, obrażający Polaków. Takich emocjonalnych reakcji było znacznie, znacznie więcej, po obu stronach. Francuzi chcieli uzasadnić rezygnację Henryka z Wawelu w taki sposób, aby decyzja ta go nie kompromitowała. Wszak dobrowolnie zrezygnował z korony dużego europejskiego państwa, wystawiając ją na pastwę Habsburgów. Co do Polaków, zdaje się, że wielu naprawdę zakochało się w młodym Walezym i wiązało z nim ogromne nadzieje. Dobrze oddaje to wiersz Stanisława Grochowskiego. Już otrzyj, miła wdowo, oczy zapłakane, zrzuć żałobę, weź szaty złotem haftowane. Rozbij herby swe sławne, orła i pogonią. Oto panicz przyjechał z liliową wonią. Zawiedziona nadzieja i poczucie krzywdy związane z autentyczną miłością przeistoczyły się w nienawiść. Panicz woniejący lilią, przyszłość Rzeczpospolitej, zamienił się w krótkim czasie w bawidamka, sodomitę, głupca i barbarzyńcę. Człowieka, który defekował do kominków wawelskich, bo nie znał toalet. Odtąd byłego króla krytykowano za rzekomą nieznajomość stosunków panujących w Polsce i niechęć do polityki. Zarzucano mu stronienie od pracy administracyjnej, oddawanie się rozpustom ze swymi faworytami. Przedmiotem zgorszenia było zamiłowanie Henryka do gry w piłkę, maskarad i przebieranek. Elementem powszechnej krytyki był sam wygląd młodzieńca. Sposób ubierania się i wyszukane stroje sprawiają, że zdaje się on delikatnym i zniewieściałym, gdyż poza bogatymi sukniami, które nosi, pokrytymi całkowicie złocistym haftem, drogimi kamieniami i perłami najwyższej ceny, okazuje jeszcze nadzwyczajną dbałość o swą bieliznę i o ułożenie włosów.
Ma zwykle na szyi podwójną kolię z oprawionej w złoto ambry, chwieje się ona na jego piersi, wydaje słodki zapach. Lecz to, co najwięcej moim zdaniem odbiera mu dostojeństwa, to fakt, iż uszy ma przekłute jak kobieta, zwyczaj dość powszechny wśród Francuzów. I to jeszcze nie zadowala się jednym kolczykiem w każdym uchu, lecz nosi po dwa ozdobione zwisającymi z nich drogimi kamieniami i perłami. Warto jednak pamiętać, że wszystkie te cechy nie przeszkadzały zbytnio Polakom przed ucieczką Walezego. Wręcz przeciwnie, Francuz cieszył się ogromną popularnością. Prawdą oczywiście jest, że nie był człowiekiem bez skazy. Ulegał wpływom zaborczej matki, lubił wydawać pieniądze i zaciągać długi. Wolał pracę gabinetową od udziału w sporach i walkach partyjnych. Nie znał języka polskiego, dukał po łacinie. Był jednak jednocześnie postacią wielkiej kultury umysłowej, sprawnym administratorem, umiejętnym politykiem z własną wizją rządzenia krajem. Dążył do wzmocnienia władzy królewskiej, co w dłuższej perspektywie mogło wyjść Rzeczpospolitej na dobre. Swoich talentów nie zdołał jednak w Polsce rozwinąć. Wierny swojej ojczyźnie i posłuszny matce, zmuszony wybierać między koroną polską a francuską, wybrał tę drugą. W 1584 roku zmarł bezpotomnie młodszy brat Henryka, Franciszek. On sam nie miał dzieci. Wobec braku następcy dynastia Walezjuszy miała zakończyć swoje panowanie wraz z Henrykiem. Zgodnie z prawem korona miała przypaść Henrykowi z Nawarry z rodu Bourbonów. Wizja protestanta na tronie była nie do przyjęcia dla Ligi Katolickiej, która przy wsparciu Hiszpanii wywołała kolejną wojnę domową. W jej trakcie król dokonał wielkiej politycznej wolty i sprzymierzył się z protestanckim władcą Nawarry. To doprowadziło kraj do wrzenia. Papież rzucił na Henryka klątwę. Ultrakatolicki Paryż zbuntował się przeciwko Walezjuszowi. Monarcha musiał uchodzić z miasta. Potem zaś obległ je przy wsparciu swojego nowego sojusznika. W trakcie tego oblężenia w sierpniu 1589 roku ostatni z Walezjuszy został podstępnie zamordowany przez dominikanina Jacques'a Clementa. Zakonnik przybył do obozu królewskiego w Saint-Cloud, twierdząc, że ma ważne informacje i listy z Paryża. Po wręczeniu pism Henrykowi niespodziewanie wyjął z rękawa nóż i zadał mu cios w podbrzusze. Zamachowiec został natychmiast zabity, a jego ciało wyrzucono przez okno. Rana zadana królowi okazała się jednak śmiertelna. Medycy wprawdzie włożyli wnętrzności z powrotem do ciała i zrobili Henrykowi lewatywę, ale król wkrótce dostał gorączki. Zbliżała się śmierć. Przed nią Henryk, król Polski i Francji, zdążył naznaczyć po raz kolejny na swojego następcę Henryka z Nawary, wybaczyć swoim wrogom i przeżegnać się. Potem wyzionął ducha.
Jak potoczyłyby się losy Rzeczpospolitej Obojga Narodów, gdyby jej królem pozostał Henryk Walezy? Monarchami nie zostaliby ani Stefan Batory, ani najprawdopodobniej Zygmunt Waza. Sam Walezjusz być może rządziłby długie lata. Choć może się to wydawać zaskakujące, w Rzeczpospolitej mógł zostać monarchą wielkim. We Francji, choć pamiętany, nie jest otaczany szczególną czcią. Ojczyznę Walezjusza rozrywała wojna domowa. Przez to, jako król, topił się w nieustannych sporach politycznych, spalał swój potencjał w wojnach. Nasz kraj pod koniec XVI wieku cechowała stabilna sytuacja. Do wyniszczających wojen połowy XVII wieku było jeszcze daleko. Gospodarka była w szczycie swojej potęgi. Monarcha wciąż cieszył się dużym autorytetem. Ten osłabł dopiero w kolejnych elekcjach. Sam Walezy był witany z entuzjazmem, miał wielu potężnych stronników, był kochany przez lud. Do tego wspomagała go słynna na całą Europę francuska dyplomacja. Miał więc nad Wisłą wszystko, o czym kolejni elekci mogli tylko pomarzyć. Do tego udowodnił, że sam jest sprytnym politykiem, sprawnym dowódcą wojskowym i pracowitym człowiekiem. Aż szkoda, że Henryk Walezy nie wykorzystał szansy, jaka rysowała się przed nim na Wawelu. Z czysto ludzkiego punktu widzenia jego decyzja była zrozumiała. Wolał panować w swojej ojczyźnie niż obcym bądź co bądź państwie. Mimo wszystko z perspektywy czasu wydaje się ona jednak nieszczęśliwa. Zarówno dla naszego kraju, jak i samego Henri'ego de Valois. W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej to już wszystko. Serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zostawiania łapek w górę. Możecie też wesprzeć mnie finansowo za pośrednictwem portalu Patronite, YouTube oraz wpłat bezpośrednich na numer konta podany w opisie. Wasze darowizny pozwalają mi na utrzymanie częstotliwości nagrań, wygospodarowanie czasu na przygotowywanie kolejnych odcinków. Bardzo Wam za nie dziękuję. Na dzisiaj zaś to już wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!